Rozmowa P K M Zachód w klimacie bistro z Piotrem Michalewiczem, dyrektorem sportowym M K S ODRA Bytom Odrzański.
Odry. Tak jest.
Klub, który jest sponsorowany przez firmę P K M Zachód, a dorywamy Piotra dlatego, że są wakacje i w czasie wakacji można wiele spraw załatwić, między innymi naszą rozmowę.
Dokładnie tak.
Piotrze, co nowego w klubie?
Z najważniejszych rzeczy, no to wydarzył się ten nieszczęsny spadek, ale gdzieś byliśmy na to przygotowani i, i startujemy w niższej klasie rozgrywkowej. Mamy zamiar i taki jest cel klubu. Myślę, dla sponsorów bardzo ważny, awansować. Chcemy to zrobić w bardzo, w bardzo fajnym stylu. Mam nadzieję, że, że wszystko się uda. Na tą chwilę rozpoczęliśmy przygotowania. Dla wielu kibiców może się wydawać, że jest to trochę taki sezon ogórkowy i nic się nie dzieje. Wręcz przeciwnie, bardzo mocne przygotowania, wzmocniliśmy kadrę i, i chcemy stanowić o sile, o sile klasy okręgowej, w której będziemy, będziemy grali. Walczymy oczywiście o powrót do czwartej ligi, ale chyba nie to jest najważniejsze w tym momencie, ponieważ rozpoczął się największy projekt za mojej kadencji, jeśli mogę się tak wyrazić, i robimy remont, a bardziej stawiamy na nowo drugą płytę boiska. W tym momencie dysponujemy jedną płytą boiska w pełni nawadnianą automatycznie, a na tą chwilę stawiamy drugą, ponieważ grupy młodzieżowe, trenuje ich tak wiele, że, że po prostu chcemy je ściągnąć z orlików i nie niszczyć ich kolan, to jest mój cel. Druga płyta będzie też w pełni nawodniona i w pełni oświetlona, co jest dwa boiska.
Czyli będą dwa boiska.
Bytom Odrzański będzie dysponował dwoma boiskami bardzo wysokiej klasy. Na tym poziomie rozgrywkowym i chyba w naszym województwie jest to mały ewenement, chyba tylko U K P będzie mogło pochwalić się takimi, U K P, przepraszam, Falubaz będzie mógł się pochwalić takimi, takimi warunkami do treningu, jakie, jakie będziemy mieli w Bytomiu. Ta infrastruktura jest dla nas takim chyba najważniejszą rzeczą, którą, którą teraz robimy. Był ten spadek, ale my się nie zatrzymujemy, bo gdzieś liczyliśmy się z tym, wiedzieliśmy, w jakim momencie ja wchodzę do klubu i, i że może być różnie. A dlatego, dlatego też patrząc na to, ile dzieciaków u nas trenuje, to jest dla mnie arcyważne, postanowiliśmy, że chcemy, aby każdy z nich trenował w bardzo dobrych warunkach na naturalnej nawierzchni.
No, od dzieci się zaczyna ta przygoda z piłką. To, to dziecko, które się kształtuje piłkarsko, które po prostu potrafi być karne, potrafi trenera słuchać, potem wyrabia w sobie kolejne elementy piłkarskiego życia.
Dokładnie tak.
No, od tego się zaczyna. Jak mówisz, tych dzieci jest bardzo dużo w Bytomiu Odrzańskim. Dlatego jest uruchomione to drugie boisko. Jak będzie wyglądać technicznie sprawa treningów? One się będą odbywać na dwóch boiskach naraz, czy to będą jakieś zamiany? Jak to będzie wyglądać?
Dokładnie tak. W tym momencie, w tym momencie w, gru-, w, w klubie trenuje około setka dzieciaków. Jest to ogrom, ogrom dzieciaków. W momencie, kiedy, dokładnie tak, w momencie, kiedy teraz kumulujemy, kumulujemy treningi, to wychodzi tak, że jedna drużyna zaczyna trening o szesnastej, dzielą to na pół, e, trenują na połowie boiska, potem wchodzą seniorzy, oni muszą zejść.
Bardzo duża ilość.
E, to mega koliduje. W momencie, kiedy będziemy mieli dwie nawierzchnie, no to, to możemy to zazębiać jak tylko chcemy. E, Dodatkowo też pierwsza płyta jest e, Płytą, która jest w tym momencie bardzo zajeżdżana i, a, i dostaje, dostaje mocno wciry w momencie, kiedy trenuje aż tyle grup młodzieżowych i, i do tego jeszcze seniorzy plus mecze w soboty, rozgrywki i tak dalej. W momencie, kiedy ją odciążymy, to będziemy mogli na niej mieć jeszcze lepszą jakość trawy. No i tak jak mówię, no dzieciaki, wiesz, jakby dzieje się teraz tak, że, że niektóre grupy młodzieżowe po prostu wysyłamy na Orlika. Sam gram w piłkę i wiem, że Orlik jest fajny, okej, ale, ale na dłuższą metę niższe kolana.
Nie no, Orlik jest świetny, tylko że wiadomo, że przy, przy, przy upadku, tak no, yy,
Przy upadku, a ja jestem zdania, że coraz więcej będzie kontuzji mechanicznych związanych z pękaniem, dokładnie tak, więzadła, ponieważ jest mimo wszystko twardo, te granulaty, to jest też bardzo ważna rzecz, wsypane na orlikach wcale nie są najwyższej jakości i przy obtarciach czy upadkach on wchodzi w reakcję ze skórą i, i to też powoduje różne, różne inne urazy.
staw, tak? Chodzi o stawy.
Dlatego, dlatego mówię, dla mnie ta naturalna nawierzchnia to jest priorytet i w tym momencie mając dwie płyty obok siebie, bo to wszystko jest w obrębie jednego jakby i budynku klubowego i, i całości stadionu, no to, to nie dość, że my jako e, zarząd i my jak, i trenerzy będą mogli w jednym momencie obserwować parę treningów. To jest fajna sprawa, bo możemy szybko wyciągać wnioski. Wprowadziliśmy jeden model gry w, w klubie i, i dzięki temu będziemy mogli to na bieżąco korygować. Ja nawet będę zwolennikiem tego, abyśmy w jednym czasie kumulowali treningi, tak by trener przychodząc na jeden trening mógł przy okazji przyjść, nie wiem, pół godziny szybciej, zobaczyć inną grupę i, i dokładnie, dokładnie tak.
Poobserwować, co się dzieje, kto jak rokuje.
A my, członkowie zarządu czy osoby nadzorujące całość pracy w klubie, będziemy mogli podczas paru godzin załatwić wiele tematów. W tym momencie to koliduje, bo musimy pamiętać, że każdy w klubie działa pro bono i, i, i poświęca swój czas. W momencie, kiedy będziemy mogli to skumulować w jakiejś jednej godzinie, no to jest z korzyścią dla każdego.
Jasne. Słowo dla kibiców. Kiedy będą mogli zobaczyć drużynę, czy na evencie jakimś, czy na jakimś treningu, czy po prostu podczas jakiegoś meczu, kiedy w najbliższym czasie mogą zobaczyć swoją drużynę?
A więc tak, w sobotę, w zeszłą sobotę odbyła się sesja zdjęciowa profesjonalna na green screenie. Jest to sesja zapowiadająca prezentację drużyny. Ta prezentacja drużyny, mam nadzieję, odbędzie się w ciągu dwóch tygodni, oczywiście za pośrednictwem Facebooka. siedemnastego sierpnia, co do godziny to jeszcze będzie ustalone przez związek, ale, ale siedemnastego sierpień Mieszko Konotop versus Odra Bytom Odrzański u nas na stadionie w Bytomiu Odrzańskim przy ulicy Sportowej jeden.
Zapraszamy.
Zapraszamy.